Siemanko, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat, czy diety wysokobiałkowe rzeczywiście są złotym środkiem na odchudzanie. Ja jestem Daniel, pomagam transformować sylwetki mężczyzn dzięki połączeniu naukowych metod, technologii i systemu personalizacji forma na miarę. Dieta wysokobiałkowa stała się jednym z najpopularniejszych sposobów na odchudzanie. Ale czy rzeczywiście ona działa tak, jak się o niej mówi? I dzisiaj sobie po prostu to rozłożymy na czynniki pierwsze, omówimy wszystkie korzyści, zagrożenia i mity z tym związane, nawet w oparciu o badania. Także nie ma co przedłużać, lecimy. Ogólnie na samym początku porozmawiamy sobie, czym w ogóle jest białko. Białko jest głównym składnikiem odżywczym niezbędnym do budowania mięśni, naprawy tkanek oraz produkcji enzymów i hormonów. Szczególne znaczenie dla osób aktywnych fizycznie oraz tych, których dążą do poprawy swojej sylwetki, a to z kilku istotnych powodów, które sobie zaraz wymienimy. Ważne jest to, aby spożywać po prostu odpowiednią gramaturę w zależności od jakiej organizm potrzebuje. Pierwszym takim powodem, który powoduje, że białko jest bardzo ważnym makroskładnikiem dla osób chcących poprawić swoją sylwetkę, schudnąć oraz dbać o swoje zdrowie, to jest budowa i naprawa mięśni. Aktywność fizyczna, zwłaszcza trening siłowy, powoduje mikrourazy w mięśniach. Białko dostarcza niezbędnych aminokwasów, które są fundamentem do naprawy i budowy nowych włókien mięśniowych. Czyli proces ten jest kluczowy dla wzrostu masy mięśniowej oraz poprawy siły. Ogólnie, jakbyśmy mieli to pokazać na bardzo, bardzo, bardzo uproszczonym temacie, wyglądałoby to w ten sposób, że jeżeli mamy jakąś komórkę mięśniową i ona podczas treningu siłowego się zużywa, czyli trenujemy bardzo ciężko, tuż przed upadkiem mięśniowym, co powoduje mikro właśnie te uszkodzenia w komórkach mięśniowych, one potem, jak jest białko i ta odpowiednia podaż białka, która jest nam potrzebna, i ona właśnie przychodzi do tej komórki mięśniowej, to ją nadbudowuje. Jak ją nadbudowuje, to ta komórka jest już większa i ma większe opory, większą wytrzymałość na obciążenia. Czyli przypuśćmy, dzięki temu na przykład możesz wyciskać więcej, brać na biceps więcej, podciągnąć się więcej razy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest to w bardzo dużym uproszczeniu, ale mniej więcej, żeby jak najbardziej zobrazować, jak to wygląda. Drugim takim powodem to jest wsparcie regeneracji. I po intensywnym treningu organizm potrzebuje składników odżywczych do właśnie regeneracji i nadbudowania tych tkanek mięśniowych. I białko wspomaga procesy regeneracyjne, pomagając zmniejszyć uczucie zmęczenia i boleśność mięśni po wysiłku. Czyli w momencie takim, że naprawdę spożywając odpowiednią dużą ilość podaży białka w diecie, bardzo możliwe, że możemy uniknąć tak zwanych zakwasów, czyli domsów, czyli po prostu zmęczenia mięśni po treningu. Kolejnym bardzo ważnym powodem, dlaczego warto jeść białko, to jest utrzymanie masy mięśniowej podczas odchudzania. W momencie, kiedy chcemy odchudzać i redukujemy tkankę tłuszczową, organizm może również tracić masę mięśniową, a wręcz będzie tracił masę mięśniową. W momencie, kiedy nie będziemy utrzymywać dobrej ilości białka w diecie, Nasz organizm podczas tego, kiedy będzie w deficycie kalorycznym, czyli będzie spożywał mniej kalorii niż potrzebuje, będzie brał energię jakby ze środka. I ogólnie mięśnie się łatwiej w cudzysłowie spalają niż tłuszcz, więc w takim momencie będzie bardzo łatwo dla organizmu. Najważniejsze jest przetrwanie. Dla organizmu najważniejsze jest przetrwanie. I w momencie, kiedy po prostu organizm ma przetrwać, to jest jedyne jego zadanie, to będzie próbował to robić jak najmniejszym kosztem. Jeżeli mięśnie da się łatwiej po prostu spalić, no to je spali. I w momencie, kiedy po prostu tej podaży białka jest za mało, bo to nie będzie po prostu od razu mięśnie będą szły, a nie ta właśnie tkanka tłuszczowa, na której nam po prostu zależy. Bo wysokie właśnie spożycie tego białka pomaga zapobiegać utracie mięśni podczas diety niskokalorycznej, czyli po prostu w deficycie, co jest kluczowe dla utrzymania metabolizmu na odpowiednim po prostu poziomie. Kolejnym powodem to jest termogeneza pokarmowa i proces trawienia białka wymaga więcej energii w porównaniu czy do tłuszczów, czy do węglowodanów. I to oznacza po prostu, że organizm będzie spalał więcej kalorii, przetwarzając białko. Jest to korzystne dla osób, które dążą do redukcji tkanki tłuszczowej, bo po prostu będzie ogólna przemiana materii po prostu większa. Kolejnym bardzo fajnym powodem, dla którego warto jeść białko, to jest uczucie sytości. I białko wpływa na uczucie sytości bardziej niż węglowodany i tłuszcze i spożywanie posiłków po prostu bogatych w białko może kontrolować apetyt i zmniejszyć podjadanie, co jest pomocne w zarządzaniu własną masą ciała i po prostu całym procesem redukcji. Więc kiedy po prostu mamy dania, które są tak złożone, żeby miały dużą podaż białka, na przykład 30-40 gramów na danie, będzie to po prostu powodowało to, że będzie nam łatwiej utrzymać kalorie, będzie nam łatwiej utrzymać przerwy między posiłkami, nie będziemy głodni i po prostu będziemy się fajnie najadać na przykład niskimi kaloriami. Ostatnim takim powodem, dla którym warto jeść białko, to jest optymalizacja funkcji metabolicznych. I białka uczestniczą w bardzo wielu procesach metabolicznych, w tym produkcji enzymów, hormonów i innych po prostu ważnych cząsteczek, które są w naszym organizmie. I dla osób aktywnych fizycznie, dbających o swoje zdrowie, optymalne funkcjonowanie tych procesów jest kluczowe dla wydajności i zdrowia. No i teraz pytanie, co dzieje się, kiedy tego białka jemy za mało? Bo niedobór białka w diecie może prowadzić do bardzo licznych negatywnych konsekwencji zdrowotnych. Osłabia to przede wszystkim masę mięśniową, spowalnia procesy regeneracyjne, czujemy się zmęczeni, może powodować obrzęki, problemy ze skórą, włosami czy paznokciami. Brak białka również osłabia układ odpornościowy, co zwiększa podatność na infekcje, przez co będziemy cały czas w takim wysokim stresie oksydacyjnym i po prostu będzie to powodowało, że będziemy cały czas tkwić w błędnym kole, jeżeli chodzi o dbanie o siebie, a raczej przecież nie chcemy. Ogólne zalecenia dotyczące spożycia białka dla osób aktywnych fizycznie wynoszą mniej więcej od 1,8 do 2,2 gramów na kilogram masy ciała.
W zależności to wszystko jest od poziomu aktywności, jaka dana osoba ma. I mniej więcej dla osoby ważącej 70 kg oznacza to spożycie od 125 do 155 gramów białka dziennie. I takie ilości będą już pomagały w regeneracji mięśni, w utrzymaniu tej masy mięśniowej oraz ogólnym wsparciu procesów metabolicznych i lepszym samopoczuciu. I teraz najważniejsze pytanie, czy można tego białka jeść za dużo i czy mogą być jakieś poważniejsze konsekwencje nadużycia tego białka? I bardzo popularnym takim tematem, czy białko obciąża nerki, czy to jest mit, czy fakt. I badania wskazują, że zdrowe osoby nie muszą się kompletnie martwić o nerki przy diecie wysokobiałkowej. Przykładowo badanie opublikowane w International Journal of Sport Nutrition and Exercise Metabolism, to jest właśnie te badanie, które tutaj omawiamy. Już nie będziemy tutaj go omawiać na bieżąco, bo już go sobie omówiłem tak, że wykazało, że spożycie nawet do 2,8 grama białka na kilogram masy ciała nie miało negatywnego wpływu na funkcjonowanie nerek u zdrowych osób. Jednak osoby z chorobami nerek powinny być ostrożne, no i wiadomo, unikać aż tak wysokich wartości. Ale w momencie, kiedy rozmawiamy, że osoby po prostu mniej więcej podtrzymują 1,8 do 2,2 gramów kilograma, grama na kilogram masy ciała, no to jeżeli nawet spożycie do prawie 3 gramów białka nie wpływało negatywnie na całkowicie zdrową osobę, można po prostu spokojnie spożywać te wyższe wartości referencyjne dla gramatury białka na kilogram masy ciała, czyli około 2,2, bez żadnych konsekwencji. Jednak trzeba mimo wszystko uważać, bo może powstać po prostu brak balansu makroskładników, bo zbyt duża ilość białka może po prostu ograniczyć spożycie tłuszczów i węglowodanów, które są niezbędne dla energii i zdrowia normalnego. Czyli w momencie takim, kiedy mamy x kalorii, tak, mamy x kalorii, którą mamy do spożycia. Przypuśćmy tutaj w tym temacie możemy dać jakąkolwiek liczbę, tak? I mamy x białka, x tłuszczy i x węglowodanów. W takim momencie, kiedy mamy zbyt dużo białka spożywanie, a 1 gram białka to się równa 4 kalorie, w takim działaniu, jeżeli będziemy spożywać za dużo tego białka, to będziemy mieli zbyt dużo kalorii z niego i w momencie wtedy nie będziemy jeść wystarczającej ilości tłuszczu lub węglowodanów w oparciu o nasze zapotrzebowanie metaboliczne. I w takim momencie będzie bardzo prawdopodobne, że po prostu będzie brakowało nam gramatury którychś z tych makroskładników, co może powodować zaburzenia właśnie procesów hormonalnych czy naszego samopoczucia. Kolejnym takim problemem, który może pojawić się przy spożyciu dużej ilości białka, to są problemy trawienne. Zbyt duża ilość białka, szczególnie tutaj mówimy o białku zwierzęcym, może prowadzić do zaparć i innych problemów trawiennych. I tutaj bardzo ważny jest temat produktów high protein.
Więcej omawiałem to na filmiku właśnie o konkretnie tych produktach, które właśnie są typowo oznaczone jako high protein, bo ogólnie jakby przynajmniej w świecie fitness one bardzo poszły do popularyzacji takie produkty, czyli gotowe jakieś właśnie puddingi, desery, batony i tak dalej, i tak dalej, wszystkie rzeczy. I one w większości prawie posiadają karagen. I ten karagen jest substancją zagęszczającą, która po prostu w nadmiarze bardzo może podrażniać jelita, prowadzić do stanu zapalnego czy zwiększać ryzyko problemów trawiennych. Dlatego jeżeli jesteś ciekawy bardziej więcej na temat właśnie tych produktów high protein, czy można w ogóle je jeść, jeżeli tak, to w jakich ilościach, a co może spowodować ich nadmiar, to właśnie tutaj będzie adnotacja do tego filmiku, żebyś po prostu sobie spokojnie to przejrzał. Kolejną taką rzeczą to są po prostu straty minerałów i po prostu nadmierne spożycie białka może po prostu prowadzić do większej utraty wapnia z moczem, co z czasem może wpływać na zdrowie kości. I tutaj to jest szczególnie dla osób, które są w grupie ryzyka osteoporozy, żeby po prostu uważać tutaj i bardziej właśnie bym celował w niższe wartości referencyjne, jeżeli chodzi o gramy białka na kilogram masy ciała. Uważam, że dieta wysokobiałkowa jest wręcz obowiązkowa dla osób, które uprawiają aktywnie sport, chcą się czuć dobrze w swoim ciele, chcą zbudować odpowiednią masę mięśniową dla swojego organizmu i przyspieszyć oczywiście swój proces odchudzania, ponieważ wspomaga to spalanie tkanki tłuszczowej. To na tyle. Dzięki, że dotrwałeś do końca. Siemanko, trzymaj się, cześć.